No dobra, jedziemy. Witajcie, witajcie w fabryce Polbud w miejscowości Bielsk Podlaski, tuż na granicy z Ukrainą, <laughs> z Białorusią. Wynaleziono coś takiego, ale o tym,
To nie jest wynalezione, tylko udoskonalone to, co kiedyś
Pan Darius
krótko mówiąc, po kilku zdaniach, po kilku przekazanych mnie tu informacjach, jest jedna zaskakująca rzecz, którą będę chciał na pewno sprawdzić. Mianowicie, pan konstruktor twierdzi, że współczynnik wykorzystania wiatru tej turbiny jest 0,4.
kręci się bez wiatru. Zbliża się. 0,45.
0,45. To są nieosiągalne wartości nawet dla turbin poziomych, chyba że w bardzo wiecznych warunkach. Więc no bardzo jesteśmy ciekawi osiągów. No jak widać, turbinka różni się od większości turbinek pionowych, jakie możemy zobaczyć na rynku. Przede wszystkim generator, średnica generatora, spójrzcie. To jest tarczowy, nie? Tarczowy na neodymach, prawdopodobnie bardzo silnych neodymach. No i profile łopatki. Profile łopatki. Mamy tutaj maszynę 1 kW, która sobie na prostowniczek swoje trzy fazy zapodaje.
I daje napięcie takie.
I jakie tam daje napięcie? No 200 V w tej chwili. A jakie są maksymalne obroty tej jedynki?
270 obrotów na minutę.
I jakie wtedy napięcie da?
I wtedy napięcie jest w granicach 600 V.
600 V, no proszę. Średnica wirnika 2 metry, tak? Czy da 2,20?
2,20 średnica, wysokość 1 metr.
Wysokość 1 metr. A proszę mi powiedzieć, czy próbowaliście tego generatora, samego generatora napędzać czymś innym i zobaczcie, ile on tam mocy potrafi z siebie wypluć, zanim się spali?
Tak, tak. Generator z dużym zapasem jest zrobiony, bo może wyprodukować około 2 kW.
No wygląda na spore, 2 kW.
Sam generator.
Czyli teoretycznie moglibyśmy nawet 2-kilowatowy inwerterek też do tego zapodać.
Tak, w momentach, kiedy siła wiatru przekracza te 12 metrów na sekundę, możemy puścić go, że tak powiem, swobodnie. Dalej może produkować większą moc. Ograniczyć go na przykład tą turbinę na 2 kW. Ze względu na bezpieczeństwa siła odśrodkowa przy tak dużych obrotach jest ogromna. Pomimo że łopaty są wykonane z trzykrotnym zapasem, To tutaj no, obawiałbym się puszczać ją tam powyżej 400 obrotów.
300.
No bo to wiadomo, że praktycznie nie wieje, ale ona nigdy nie zatrzyma się, jeżeli będzie nawet wiatr 1 metr na sekundę.
No, to i tak już jest prędkość. <laughs>
To się nie zatrzyma, bo inwerter automatycznie odpuszcza obciążenie i ona się kręci swobodnie.
Obciążenie. I ona się kręci swobodnie.
I tak, wtedy dopiero od 2 metrów na sekundę zaczyna się pobór mocy poprzez...
Jak zaczyna mocniej dmuchać, inwerter widzi wyższe napięcie. 10 W mu tam daje albo 15, nie?
Niech nawet 5 W pobiera, no to wiadomo, przy tym początkowym wietrze tak będzie.
Tak.
Musimy spojrzeć na krzywą mocy, odczytać, jak to jest w danym. Mamy teraz o 10,8, 10, 11 Hz. Rozpędza się, prawda?
O, coś zawiało, coś zawiało.
No to mamy już przy wzroście prędkości wiatru już 12, 13 Hz.
A jaką my tutaj mocą chcemy obciążyć tą turbinę w tej chwili? Widzę tam jakąś żaróweczkę przygotowaną.
W tej chwili możemy podłączyć, wiadomo, że przy tym wietrze w porywach osiąga te 3 metry, 4 metry na sekundę. Jeżeli podłączymy tą żarówkę, to wiadomo, że zatrzyma ją po pewnym czasie, nie? Ona tak sobie poświeci, jeżeli by był wiatr mocniejszy,
To by udało radę. Ile to jest? 60 W?
to 60 W żarówka. Ale jak przestanie dmuchać, żarówka gaśnie i trzeba było odpuścić, prawda?
No, no. Tak, ale zostawmy, zostawmy, zostawmy. Chciałbym ją zatrzymać.
Aha, zatrzymamy.
No, proszę państwa, co za maszyna, co za maszyna. Czy te poziome łopaty też mają wpływ jakiś na moc?
Ujemny wpływ.
Ujemny?
Zawsze ujemny, niestety.
A nie wytwarza się tu jakiś ten wektor siły w tą stronę?
Nie, bo zawsze turbulencje, nie ma takiej możliwości. Były próby, inne firmy próbowały robić kształt łopaty tutaj wklęsły na krawędzi spływu i że miało to jakiś wpływ. Niestety to wprowadzało tylko dodatkowe turbulencje i hamowało.
Mhm. Czyli one są tylko jak najbardziej opływowe.
Musi to być jak najbardziej opływowy, soczewkowy kształt.
A nie lepiej jakby była kulka z przodu? Taka jak kropla wody?
Z przodu może być też kropla wody, ale niestety nie były dostępne na razie takie profile, bo korzystaliśmy z profili dostępnych na rynku.
A tutaj mamy w środku dużo tych żeberek, mamy?
Tutaj jest 4 żebra.
No można ją w sumie zgnieść.
No, wiadomo, że to nie jest do zniesienia.
<laughs> 4 żebra.
I najważniejszy jest dźwigar, który całą konstrukcję łopaty trzyma i poszycie wręgi i nie wpływają na wytrzymałość dużo.
Trzymają tylko kształt profilu łopaty, natomiast cały dźwigar i poszycie stanowi element, tą wytrzymałość łopaty, żeby siła
Tak.
Przepraszam, że się wtrącę.
odśrodkowa.
Za moment panu pokażemy konstrukcję łopat, bo są w hangarze.
Dobra, już
Tyle, że tych wielkich. Chociaż
przechodzimy za chwilę dalej. Ale jeszcze pytanko, czyli ta łopata, jakbyśmy zatrzymali, zrobili stroboskopowe światło, byłaby troszeczkę wygięta przy 300 obrotach na...
Jeżeli wirtualnie, to jest ona w ogóle ma kształt.
strzałka ugięcia jest prawie zerowa.
Prawie zerowa.
Natomiast tak, tutaj
No dobra, to jedziemy.
niech się kręci.
Pierwszy maja.
No jest, wyczuwać tą żaróweczkę, nie? Od razu wyczuwać.
Czuję,
Tak, tak.
A teraz ściągamy żaróweczkę i sobie frunie. No nic, no.
Musi jeść ślisko.
Rewelacja, rewelacja. No dobra, obejrzmy jakieś łopaty wewnątrz i może generator jakiś, jak jest rozłożony. Szanowni Państwo, nasi widzowie telewizji Mikrogeneracja, oto uzwojenia generatora mocy nominalnej 10 kW zatopione w żywicy.
Kompozyty szklano-poliestrowe.
Gdzie się odbywa produkcja tego?
To jest specjalne urządzenie,
No, na tym agregacie.
Wtłaczarka.
matryca aluminiowa i wszystko metodą RTM.
Tak jest. A uzwojenia też tutaj jak ktoś...
Tak jest na wiatr.
Tak, pokażemy zaraz, jak to się odbywa. Tutaj jest takie uzwojenie.
Ale to produkcja pełną parą, widzę 3 sztuki.
Nie, nie, to już zamontowanych, już mamy zamontowanych trzy na Politechnice Częstochowskiej.
Dziesiątki, to widziałem.
One już pracują.
A czemu ta ma taki kołnierz, a te nie mają?
A to jest odwrócona tylko odwrotnie.
Aha, z drugiej strony, okej. I tutaj mamy wyjście 3 faz.
Druga strona. Tak, tutaj, ale to nic szczegółów. Tora.
Forma generatora, ale to zaraz, tutaj wykładamy w tym uzwojenia?
Tak, wkładamy najpierw tkaniny szklane, na tym uzwojenia. Całość uzupełniamy też specjalnymi tkaninami i matami szklanymi. Następnie uzwojenia, łączenie uzwojeń, druga warstwa szkła, zamykanie formy i następnie wtłaczanie już.
A jest może gdzieś... Bo zaraz, magnesy są z dwóch stron wtedy?
Tak, magnesy są z dwóch stron.
Z dwóch stron.
Dwie tarcze z magnesami i w środku uzwojenie.
W środku uzwojenie stojące.
To, że z dwóch stron są magnesy, to też zwiększa to pole magnetyczne
No nie jest rozproszone, tylko jest skupione akurat na...
na cewkach.
Tak, żeby prostopadle przechodziło przez uzwojenie.
I stąd też taka wydajność tego generatora, nie?
No, generator ma sprawność, badaliśmy, też maszynę pokażę, na której bada się też generatory same, nie? Zakładamy generator, włączamy, napędzamy falownikiem i możemy robić obciążenia, dawać wtedy już do 15 kW dawaliśmy na te generatory, temperatura nie wzrosła.
Tak jest. Tutaj mamy uzwojenia, ale pewnie od piątki albo od jedynki.
To jest to od jedynki, tak.
Od jedynki. Odzwoni Greenpeace. Robert?
Tak, cześć, jak tam, w porządku?
W porządku, jestem w fabryce, wszystko wam opowiem, nagrywam właśnie materiał telewizji Mikrogeneracja. Hej.
I to jest urządzenie do nawijania.
Do nawijania takich ceweczek.
Tak.
Proszę. Aha, no w sumie prosta sprawa.
Proste urządzenie.
A ktoś liczy zwoje, czy maszyna liczy zwoje?
Maszyna może uzwajać różnego typu uzwojenia. To jest bardzo zaawansowana maszyna.
Tak jest. Wpisujemy napięcie.
Liczy sztuki, ile sztuk nawinęła, a nie tylko zwoje.
I co? I wyskakują takie, czy trzeba
Wyskakują takie. Rozkładamy to, wyjmujemy gotowy.
Ale profili...
Profili, no może pan sobie wyobrazić, ile żeśmy natłukli profili i to wszystko było badane.
To wszystko
Na wagach aerodynamicznych.
stworzywa wszystko.
No przeróżne, to niektóre są z blachy.
No tu już jest ładny profil.
No tak, tylko że on dziadowsko wklęsło wypukły, ale on dziadowsko nam chodzi. Ta turbina.
Z dyfuzorem.
Tak.
Panie, czego tu nie ma? Dyfuzor, konfuzor, śmoje boje, to jest rozebrane.
Ale pionowa była, no, pozioma.
Nie, to jest pozioma, wielowłopatkowa. Tu są łopatki. Ona jest rozebrana.
Miała łopatki na zewnątrz w ten sposób?
Tak, tak, tutaj miała sterowniki, były zdalne, ustawiane.
Zmiany kąta natarcia?
Wszystko było, siłowniki.
Ja nie mogę, ale fantazja tutaj po prostu.
Ale siłowniki niesamowicie to pracowało. I ta biała dama genialne wyniki ma, po prostu genialne. Ona ma to do siebie, że ona zasysa powietrze.
No.
I stała beca jest przekroczona.
Jest.
Wygląda biała dama.
Nie no, nie no.
No, ale pan ją widział rozebraną.
Ale zaraz chwileczkę, myślałem, że to jest tylko jeden dyfuzor, a tu w ogóle kosmos.
Nie. Nawet to jest przedmiotem patentu. Tutaj te konfiguracje, proporcje.
I zmiana kąta natarcia, ale pod względem siły odśrodkowej, czy jakoś?
Nie, nie. Siłowniki. Na każdym tym siłowniki sterowane radiowo.
To tylko hobbyści posiadający jakieś...
Kasę. Tak wygląda Magnus.
To jest to, co pan widział.
A, już teraz kumam.
Tak wygląda Magnus.
Ale akcja.
I tu przekrój Magnusa.
Ale akcja.
Tu są te silniki. Tylko to jest jednorolne akurat. Dobra, ja panu dam. To jest bardzo ciekawa konstrukcja z tym, że to jest taka futurystyczna. To jest Magnus.
Jak to niby ma działać?
To jak to? Magnus.
No na razie własnie rozpakowałem.
To tu są silniki trójfazowe dwa. Zapiernicza to, te talerze zapierniczają w przeciwnych kierunkach i to ma gigantyczną moc.
Chwileczkę, może Marek, ja ci powiem zaraz.
To mnie nie mów, tylko panu.
Jaką to ma moc? W tej chwili silniki Magnusa mają sporą przyszłość i ich aerodynamika pozwala na uzyskanie bardzo niskich obrotów i
Tylko technologię trzeba poprawić.
No.
dużego współczynnika CP. Natomiast ta konstrukcja, do niej trzeba było więcej włożyć, jak wyprodukowała. No i to wszystko.
No.
No jak nie?
Nie, nie, bzdury opowiadasz.
No ja byłem na bieżąco na tunelu.
Dobra. Jeszcze nie, no oprowadzam, moment, oprowadzam gościa na razie.
Oh my goodness!
W tym czasie pakują turbinę.
Wymyśliłem, że tunel najlepiej będzie napędzać
W tym czasie oprowadzam, jesteśmy w tunelu.
śmigłami od motolotni.
Także zaraz
Żeby była równa
Dostępne.
tutaj do biura i sprawdzę, czy klucze
struga.
Tak.
są. No, na razie.
Oczywiście to jest tylko ssący tutaj, bo tak, tutaj ustawiamy badany element, prawda?
Ten jest ssący. No.
I żeby laminarny przepływ był z zewnątrz, dlatego
Nie tutaj, tylko tam ustawiamy.
dobrze, ustawiamy w tunelu po stronie przed wlotem do turbiny.
Tak jest.
Tu jest czerpnia, tam wyrzutnia. No, tyle w temacie, no.
Ale tutaj trzeba włożyć kręcącą się turbinę, nie? Nie można profilu żadnego włożyć.
Nie, profile można badać też.
Nie, profil też, waga i profil.
Można na wadze też.
I nadmierzyć sobie siły, tak?
Tak, mierzyć siłę.
Naturalnie, no.
Mhm.
Jak oddziaływuje.
Rewelacja. Rewelacja. Mam dosyć spory silnik.
No, mamy tutaj ponad 15 metrów na sekundę.
Uuu.
Gdzie? Tu 20 nam wychodziło.
Czy 20 nawet, ale wiem, że 15 to spokojnie.
20. Nie, 20 nam wychodziło i zakres wiatromierza, bo takie mamy termiczne wiatromierze do tego, i zakres wiatromierza się kończył nam.
No tak.
Tunel jest super. To jest, nie wiem, ile tuneli jest w Polsce?
No.
Kilka? Tej wielkości?
No, dużo, dużo nie jest.
Tej wielkości, no może trzeci w Polsce.
No.
Matki to od takich, nie? Większe.
No cudactwo żeśmy kombinowali.
Nawet z takim czymś?
Nawet takie, no.
No.
No tak, no bo to inaczej jak w tunelu się nie da przebadać i co?
No.
I w sumie najlepsza wyszła...
Taka.
Tak. To znaczy akurat nie ta, najlepsze wyszły te.
Tutaj te dłuższe, bo tutaj
Najprostsze, bo od razu było.
długość łopaty i bez prostowników tych sił,
Nie, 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 proporcje są ważne.
No.
tych wirów brzegowych powodowało, że te łopaty nie były skuteczne.
No, a z prostownikami od razu zmiana tematu.
Z prostownikami od razu dużo lepiej wychodziło. Tak. No, w tej chwili to może osiągać jakieś 3-4 kW.
Tutaj mamy maszynkę 10 kW.
No przepięknie się kręci, no przepięknie. Wieża też ciekawa.
No, niezbyt.
<laughs>
Niezbyt ta wieża.
Tutaj jest laboratorium. Wyobraźcie sobie, że ten oto tu inwerter ma moc maksymalną 10 kW, czy tam nominalną.
11. 11.
11.
No momencik, ja przepraszam panią.
Filtry na zewnątrz. Tutaj mamy dane na żywo.
Rejestracja.
W tej chwili prędkość wiatru około 3 metrów na sekundę. Moc, napięcie 250 V.
Moc 670, 700 W teraz.
700 watów sobie leci z góry.
To jest nowa frezarka Haasa.
CNC.
CNC 3 osie plus jedna zakładana dodatkowo, którą możemy na przykład frezować różne rzeczy.
Jaki element turbiny wykonywany jest w tej frezarce? Chyba żaden.
Tutaj tak, nie, są wykonywane.
Tutaj są ramiona frezu, do ramion wzmocnienia.
To są ramiona, tak jak tutaj.
Aha.
Ramiona i dodatkowo są niektóre otwory wywiercone.
To do dziesiątek właśnie też.
Z takiego kawałka stali.
Tak.
Sposób taki.
Tak, tak.
Także tutaj
Tak, CNC.
Tokarkę. Na tokarce CNC coś. Trzyosiówkę z napędzaną osią. Dodatkowo, że możemy wiercić przesunięciem z osi różne elementy.
Tyle kwasu, że hej.
Ile to ma kilowatów ta bestia?
O Jezu, kilkanaście.
5 kW mocy użytecznej, natomiast pobiera 25.
Jest w strumieniu.
Żeby to na 5 kilowatów laser.
Tak, żeby napędzić laser, to trzeba 25 kW.
No sprawność jest niewielka, no ale wydajność gigantyczna.
I co, można na to normalnie patrzeć jak tnie?
No to niech pan patrzy, wszyscy. No teraz nie włączymy.
No jeszcze oczy mamy dobre, nie? No normalnie. Chyba nie ma problemu.
I do jakiej grubości blachy to potrafi
Do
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 20.
20
20.
Do 20 mm.
mm.
Tutaj widać odpady ciekawe,
No to mówię, że...
Tutaj widać to.
A, i tu wyskakuje.
No to stół i to wiadomo, że smarcze na to i dlatego to tak wygląda.
Tu kolejna tokarka już klasyczna.
Tak, no to już pod te wielkie tematy. To są dziesiątki.
To jest oś, piasta.
A to są wały do
Tak.
Wał i piasta, tak do
dziesiątki.
Tak. To jest komplet akurat, to jest oś i na tym się obraca właśnie ta wał.
10 wał.
Tak, tak.
To jest wewnątrz.
Tutaj zakładamy generator, to się wszystko kręci, to stoi.
Tak. Dokładnie tak. No osadzone łożyska u góry, u dołu.
Panie Marku, jak poszło?
Wierzę, wiesz, tutaj w energię wszechświata, która nam, mam nadzieję, sprzyja i z nią płyniemy.